Mały Modelarz, rocznik 1993. W tym roczniku ukazało się 9 zeszytów. Zapraszam na przegląd rocznika. W pierwszym numerze tego rocznika został wydany niemiecki samolot szturmowy Henschel HS-123A1. Opracowanie graficzne i opis Wiesław Bączkowski. Model opracowano w skali 1:33. Opis konstrukcji i opis budowy mieścił się zaledwie na dwóch stronicach. Na ostatniej stronie okładki zamieszczono 3 rzuty wraz z rozmieszczeniem części i numeracją. Na 4 arkuszach kartonu nadrukowano części do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. Autor zaznacza, że model jest średnio trudny, ale poleca bardziej zaawansowanym modelarzom. I tu widzimy właśnie części, arkusze z częściami, ładny druk, oryginalny egzemplarz. Na pierwszej stronie zamieszczona była krótka historia powstania samolotu, opis budowy, kilka rysunków. No i tu widzimy części właśnie, ładne, soczyste kolory, dość ładny druk, białe karty jeszcze właśnie i ostatnia strona. To też dalszy opis budowy i na ostatniej stronie okładki mamy 3 rzuty wraz z rozmieszczeniem części i numeracją. Na zdjęciach widzimy model wykonany przez modelarza o niku Jareczek. Model, jak widać, wykonany bardzo ładnie, czysto, starannie, z retuszem, zachowana geometria i naprawdę bardzo ładnie prezentuje się po sklejeniu. Autorem projektu okładki jest również Wiesław Bączkowski. Z numerem 2.3 wydano model francuskiego okrętu liniowego Richelieu. Opracowanie graficzne i opis Artur Osiński i Stanisław Wojtyga. Na 4 stronach zamieszczono opis budowy oraz rozmieszczonych było 10 rysunków poglądowych oraz szablony do samodzielnego wykonania niektórych elementów. Na ostatniej stronie okładki zamieszczono 2 rzuty z numeracją części poszycia. Na 12 arkuszach kartonu zostały nadrukowane części i elementy do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. I tu widzimy właśnie arkusze z częściami.
No i jak widać właśnie te wszystkie elementy rozmieszczone na arkuszach dość intuicyjnie, to modelarz nie musiał się wiele jakby szukać tych części, elementów. Tu widzimy właśnie poszycia, pokłady, kolory ładnie oznaczone. Jeżeli tu chodziło o wieżę czy jakieś elementy artylerii, było to w zasadzie na jednym arkuszu rozmieszczone. Tak właśnie jak tu widzimy, działka, artyleria, dodatkowe kolory, a na 5 arkuszach rozmieszczone były wręgi do naklejenia na karton, do podklejenia tekturą. Model dość duży, skomplikowany, raczej dla zaawansowanych modelarzy. To zachowany egzemplarz. Model został przez autorów opracowany na podstawie planów modelarskich w skali 1 do 300. Tu mamy właśnie strony z arkuszami tych wręg do naklejenia na karton, poszycie denne. No i jak widać właśnie egzemplarz zachowany w takim stanie jak widać, ale kolorystyka po prostu bardzo ładna jeszcze, karton nie pożółkły. O, widzimy tu pokłady, poszycie, burt, działa, artyleria na stronach, właśnie jak mówiłem, że to było na jednej stronie. Wszystko mogliśmy znaleźć. No i opis budowy, rysunki, szablony do samodzielnego wykonania elementów. No i ostatnia strona, dwa rzuty. Na tych zdjęciach możemy podziwiać model wykonany przez modelarza o niku Pieterkowiec. Zdjęcia zaczerpnięte z portalu kartonówki.pl. I jak widać, model prezentuje się właśnie bardzo okazale, duży, ładnie wykonany. Relingi. Tu podejrzewam, że już modelarz dorobił to w własnym zakresie. W numerze czwartym wydano model polskiego samolotu szkolno-bojowego PZL I-22 Iryda. Opracowanie modelu i opis Bogdan Dams. Model został opracowany oczywiście w skali 1 do 33. Na czterech stronach zamieszczono historię powstania samolotu, opis budowy, cztery rysunki poglądowe oraz wzmianka, co ukaże się w następnym wydaniu. Na ostatniej stronie trzy rzuty z oznaczeniem części. Na pięciu arkuszach kartonu nadrukowano części i elementy do wycięcia, uformowania, sklejenia modelu. Jak widzimy, niektóre arkusze mają takie obwoluty zapasów koloru dookoła.
Model w takim barwnym malowaniu ze znakami cywilnymi. Na tym arkuszu mamy elementy do naklejenia na karton oraz szablony do samodzielnego wykonania z drutu. Oto ten egzemplarz. Okładka również projektu Bogdan Dams. Tu widzimy wnętrze właśnie tego opracowania. Jak widać, model miał cywilne znaki, kolorystyka barwna, dodatkowe zapasy kolorów po obwolucie, znaki Sierra Papa Papa Whisky Echo. W ostatniej stronie, co będzie w następnym wydaniu, no i końcowa okładka z trzema rzutami. Na zdjęciach widzimy właśnie model wykonany przez modelarza o niku Noker. Bardzo ładnie sklejony model, czyściutko, widać, że retuszowany, owiewka kabiny, wnętrze kabiny było widoczne. W piątym numerze ukazał się model angielskiego samolotu myśliwskiego Westland Whirlwind. Opracowanie graficzne i opis Bohdan Wasiak. Na czterech stronach zamieszczony był historia samolotu, dane taktyczno-techniczne, opis budowy modelu oraz zamieszczono 6 rysunków pomocniczych przy sklejaniu modelu. Na ostatniej stronie w stópce co będzie w następnym numerze, jaki model się ukaże, a ostatnia strona okładki 3 rzuty z rozmieszczeniem części. Na czterech arkuszach kartonu nadrukowano części i elementy do wycięcia, uformowania, sklejenia modelu. Model, jak widzimy, nie miał żadnych znaków przynależności do dywizjonu. Oczywiście model bardzo ładnie tu opracowany, prosty. Myślę, że każdy modelarz mógł sobie z nim poradzić. Oto zachowany egzemplarz w rodzinnych zbiorach. No i tak jak mówiłem, pierwsza strona to jest historia powstania, opis budowy modelu, rysunki, no i strony, arkusze właśnie z nadrukowanymi częściami. Egzemplarz w bardzo dobrym stanie. Tu jeszcze jest nierozcięta karta i ostatnia strona, 3 rzuty z oznaczeniami części. Oto kilka zdjęć tego modelu wykonanego przez modelarza o niku Maxe.
Szósty numer to model samolotu Hawker Typhoon. Opracowanie graficzne Jacek Słowik, opracowanie modelu w skali 1:33, 3 strony, historia powstania samolotu, dane taktyczno-techniczne, opis budowy modelu, kilka rysunków, szablony z zamieszczonymi wzorami do samodzielnego wykonania i ostatnia strona okładki, 4 rzuty z oznaczeniami części. Na 4 arkuszach zamieszczone były części i elementy do wycięcia i uformowania modelu. Jak widzieliście, jedna strona to arkusz z częściami wręg i żeber. Na pozostałych trzech elementy do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. Oto bardzo dobrze zachowany egzemplarz, jeszcze ma nieporozcinane stronice. I tu strona właśnie z tymi częściami do naklejenia na karton, na zwykłym papierze cienkim, natomiast 4 arkusze z częściami nadrukowanymi na kartonie. Widzimy wnętrze kabiny było, wnętrze jak gdyby podwozia, luków podwozia i ostatnia strona też wzmianka, co będzie się zawierało w następnym numerze i ostatnia strona, 3 rzuty z oznaczeniami części. Model wykonany przez modelarza o niku Jarox. I właśnie tu widzimy na zdjęciach, bardzo ładnie wykonany też kabinka, wnętrze kabinki, owiewka. Jak mówiłem, w planach było to do zrobienia, do wykonania i wnętrze podwozia, odkryte luki z nadrukowanymi tam elementami. W numerze z podwójną numeracją 7-8 został zamieszczony model samolotu bombowego Bristol Beaufort. Opracowanie graficzne i opis Wiesław Bączkowski. 6 stron to historia powstania samolotu, wskazówki ogólne dla modelarzy, instrukcja sklejania modelu, opis budowy i rysunki pomagające przy sklejaniu modelu oraz co ukaże się w następnym numerze Małego Modelarza oraz ostatnia strona okładki to rzuty z oznaczeniem części. Na 10 arkuszach kartonu wydrukowano części i elementy do wycięcia, uformowania, sklejenia modelu.
10 arkuszy zajmowały części. Duży był to samolot dwusilnikowy. Wyposażenie wnętrza posiadał, dlatego tych części było troszeczkę i mieściły się aż na tylu stronach. Tu widzimy różne elementy, jak powiedzmy to są chyba elementy kół, śmigła, stateczniki, części silników. O, tu mamy właśnie wnętrze kabin, arkusz z wręgami do naklejenia na karton. Tu następny, szablony elementów, które należy wykonać we własnym zakresie. Oto egzemplarz tego numeru i strona z arkuszem części do naklejenia na karton na cienkim papierze, zdjęcie samolotu, rysunki, tu dość szczegółowy rysunek podwozia, no i arkusze z częściami na kartonie. I tu jest ładnie druk wykonany, bez żadnych przesunięć, kolorystyka ładna, soczyste kolory, papier też jeszcze nie pożółkły, tu grubość papieru właśnie tego kartonu 0,29 mm, także dość gruby papier też, karton. Tu mieliśmy, o, tu mamy części kabin i drugi arkusz z tymi częściami, które należy nakleić na karton. Zamieszczano wewnątrz takie druczki do wypełnienia dla kogoś, kto chciał podjąć prenumeratę małego modelarza. I ostatnia strona okładki, rzuty z częściami. Tak prezentuje się model wykonany przez modelarza o niku DJ Bombel lub DJ Bombel, w zależności jak to czytać. No i widzimy, że też model bardzo ładnie się prezentuje, duży, był to dwusilnikowy samolot, także tu i model jest też dość dużych rozmiarów. W numerze 9 małego modelarza ukazał się model japońskiego samolotu myśliwskiego Kawasaki Ki-61 Hien. Opracowanie graficzne i opis Roman Staszałek, okładkę zaprojektował Wiesław Bączkowski. Na trzech arkuszach zamieszczony był historia powstania samolotu, opis budowy, sklejania modelu oraz zamieszczone rysunki pomocne przy budowie modelu. Znalazła się również informacja, co zostanie wydane w następnym numerze małego modelarza, informacje dla czytelników, dla modelarzy. Ostatnia strona okładki to trzy rzuty modelu z rozmieszczonymi częściami. Na czterech arkuszach kartonu nadrukowano części modelu. Jak widzimy, bardzo ładnie nadrukowane, bez żadnych przesunięć. Druk czytelny, wyraźny. Części i sam model prosty, średnio zaawansowany modelarz na pewno sobie z tym poradzi.
I teraz oryginalny egzemplarz zachowany właśnie. I tu właśnie taka stópka do wypełnienia dla prenumeratorów, jeżeli ktoś chciał zaprenumerować, wysyłał coś takiego. No i 4 arkusze kartonu z nadrukowanymi częściami. I jak widzicie, bardzo ładnie się przedstawia ten egzemplarz. Zachowana kolorystyka. Ostatnia strona okładki to 3 rzuty z oznaczonymi częściami. I ten model wykonał modelarz o niku Hydrochus. I jak widzimy, właśnie też model bardzo ładnie wykonany, starannie, czyściutko. Tak się właśnie prezentuje na zdjęciach. W numerze 1011 wydano model lekkiego krążownika Nuremberg. Opracowanie graficzne i opis Krzysztof Wolbek, rysunek na okładce Adam Werka. Na trzech stronach zamieszczono opis budowy modelu oraz 14 rysunków pomocnych przy sklejaniu modelu. Pozostałości na stronie to informacje dla czytelników. Ostatnia strona okładki, rzuty modelu. Na 16 arkuszach zadrukowano części i elementy do naklejenia na karton, do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. No i tu właśnie widzimy arkusze z częściami. Bardzo ładna kolorystyka, soczyste kolory, druk nieprzesunięty, wszystko jakby w swoim obrysie. Na tych samych arkuszach, na tej samej grubości arkuszy też części do naklejenia na karton, do wycięcia, formowania wręg, kadłuba. No i właśnie tak się prezentują arkusze z częściami. Tak prezentuje się model wykonany przez modelarza o niku Chris 52.
W ostatnim numerze tego rocznika, 12, wydano model japońskiego bombowca nurkującego Yokosuka D4Y4 Susi. Model w skali 1:33 opracował Wiesław Bączkowski. Na trzech stronach był krótki opis, dane taktyczno-techniczne, opis budowy modelu. Ostatnia strona to rzuty z oznaczeniem numeracją części. Cztery arkusze kartonu zajmowały nadrukowane części i elementy do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. Jak widzimy też fajny model, mało części w zasadzie dla początkującego modelarza jak najbardziej do wykonania. Na tych zdjęciach widzimy model wykonany przez modelarza o niku Skwaru. Model, jak widzimy, jest wykonany w wersji z wciągniętym podwoziem. No i tak właśnie prezentuje się na załączonych zdjęciach. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejny, w którym zaprezentuję rocznik małego modelarza 1994. Zapraszam.